Chyba myślę po tym wczorajszym dniu, to chyba najważniejsze to jest to, że dzisiaj jesteś z nami.
Tak, wczorajszy dzień przyniósł dużo takich niemiłych niespodzianek, można powiedzieć. No cóż, nie będę się wypowiadał na ten temat, bo to na pewno ciężkie przeżycia dla mnie i dla chłopaków. Cieszę się, że nikomu nic się nie stało i że dzisiaj mogę tu być, już trenować. Jutro na pewno Krzyśka wezmę jeszcze ze sobą, żeby też wszyscy się ucieszyli, że jest wśród nas.
No właśnie, dzisiejszy trening potwierdza, że na szczęście nic się poważnego nie stało, więc ta twoja przerwa w treningach nie będzie jakaś tam długa i bolesna.
No tak, no pierwsze myśli to były takie, żeby odpocząć od tego wszystkiego, bo rzeczywiście nerwy, które przeżyliśmy i taka terapia wstrząsowa troszkę podziałała, ale trener wieczorem zadzwonił, dobrym słowem pocieszył mnie i stwierdziłem, że trzeba jak najszybciej wrócić do normalności i przyjechać na trening.